Cześć, witajcie na kanale Milion Pomysłów na Hobby.
Cześć, witajcie. Dzisiaj temat zupełnie inny niż do tej pory. A co dzisiaj będzie?
Słuchajcie, tak, dzisiaj mamy dla zaprezentowania dla Was
Plecaczek.
tak, plecak. Plecak, e, który e, my, można e, nazwać go e, bardziej właśnie survivalowy, e, a także na pewno niektórzy mogą potraktować to jako plecak taki turystyczny bądź nawet miejski.
Tak jest. Zapraszam.
Zapraszamy. Słuchajcie, plecak trochę taki e, niespotykany. Jak widzicie, e, nie jest to jednolity kolor. Jest to kolor akurat, akurat w... No, kolorystyka jego jest e, w multicamie. E, ci, co bawią się w taki survival, e, jakieś strzelania, e, wiedzą, e, o co konkretnie chodzi. Mm.
A tu nie ma kieszonki na, na moje pięć dych, co ostatnio zginęło?
Nie, nie ma. <laughs> Akurat, tu, akurat tu, tutaj nie ma.
Cholera.
Oczywiście są ukryte różne e, schowki, kieszenie. E, no i co tak pokrótce możemy Wam e, powiedzieć? E, pojemność też niespotykana, jeżeli chodzi o ten plecak, z tego względu, że e, to jest dwadzieścia siedem przecinek pięć litra, czyli jak widzicie niecałe trzydzieści, czyli standardowy taki plecak właśnie miejski.
Romek, wracaj, ludzie czekają.
E, więc co, no, e, wykonany z poliestru, e, żeby tak fachowo, fachowo Wam nazwać, jest to wyso-, jest wykonany z wysokogatunkowego poliestru o gęstości, e, o gęstym, przepraszam, splocie tysiąc D. To się tak fachowo e, nazywa, jeżeli ktoś będzie chciał, możemy później powiedzieć, bądź e, nawet przy, e, pozyskać informację dokładnie, e, ta gramatura tysiąc D co oznacza.
W środku jest kieszeń na laptopa, co jednoznacznie sugeruje, że jest to plecak bardziej typu miejskiego z możliwością używania w turystyce.
Oczywiście, jak najbardziej. E, nie chcę podawać konkretnej ilości kieszeni, które on ma, z tego względu, że zobaczycie na e, zbliżeniu. Pokrótce, na szybko poka- pokażemy Wam, e, ile jest e, mniej więcej kieszeni. Kieszenie są duże, są mniejsze kieszenie, kieszeń na telefon, na rzep, na zamek. E, jest tego naprawdę bardzo, e, bardzo dużo. Tym bardziej fajny jest ten plecak z tego względu, że na odwrocie możemy sobie zamontować w naszych e, plecach. Jak ktoś lubi camelbacka, to wchodzi tutaj z tej strony i bardzo fajne jest to, że one, on ma, ach, tutaj akurat ta powierzchnia jest usztywniona, a dalej nie pójdzie.
Romuś jest kuloodporna, słuchaj.
Tak, jest tutaj e, oczywiście wyprowadzenie na naszą rurkę, w zależności kto jest prawo bądź leworęczny z jednej i z drugiej strony, i rurkę przykładowo zaczepiamy o nasze szelki.
Okej, myślę, że temat camelbacków też poruszymy, bo mamy e, ich na stanie, więc
Tak, tak, to na pewno, to na pewno, e, na pewno zobaczycie. Więc co, no przejdziemy raz, dwa, e, przejdziemy, e, poka-, pokażemy Wam po prostu ja, e, jak jest z bliska on wykonany. E, to akurat jest dodatkowy gadżet, więc <laughs> kilka pozostałości jeszcze tutaj, kilka pozostałości tutaj jeszcze jest.
spoko. Te, też kupiłem.
E, więc co, no przejdziemy raz, dwa do opisania.
Z bliska.
Tak, zapraszamy.
Zapraszamy.
Dobra, to słuchajcie, to tak jak e, powiedzieliśmy Wam na początku, oczywiście modularny plecak taktyczny o pojemności dwudziestu siedmiu i pół litra, czyli Venture Pack. Oczywiście jest to e, plecak e, produkcji e, firmy Condor. I co? E, w-, z czego jest wykonany? Powiedzieliśmy Wam, wewnątrz oczywiście można go też potraktować jako plecak miejski, czyli wchodzi laptop, e, laptop, e, piętnastocalowy. E, wewnątrz oczywiście to Wam już pokazuję. Wszystkie, większość zamków, które tutaj są, e, są to zamki błyskawiczne. Posiada, e, jak wszyscy wiedzą, e, z jednej i z drugiej strony odpinamy sobie, odpinamy sobie jeden, dociągamy drugi, ale pokazujemy Wam od razu zawartość, jaka jest. Bardzo fajne jest to, że plecak rozkłada się w tej formie, co jest bardzo fajne. No i co? I mamy tak, na naszych plecach znajduje się kieszeń na rzep. Tutaj wkładamy laptopa. Laptop wchodzi do samego końca. Jak widzicie, dłoń mieści się do samego łokcia na rzep. Następnie mamy kieszeń, e, z siatką. To jest jedna z, z tych kieszeni.
O, trytki.
Tak, i są tu jeszcze takie pozostałości, niektóre trytki, niektóre trytki, które mogłyby nam się gdziekolwiek przydać, a warto je mieć, bo naprawdę spełniają swoją, em, pracę. Następne dwie kieszenie. To pokażę, pokażę może w ten sposób. Dwie kieszenie za siatką. Zamek pojedynczy. Mamy tutaj też oczywiście jakieś pozostałości, czołówka tutaj w razie czego, w razie czego jest. I nasza troszeczkę mniejsza górna kieszeń. O, tu też coś się znajduje. <laughs> Kawałek, kawałek nawet papieru ściernego.
Okej.
<laughs> E, no i co? E, bardzo wytrwały, mm, odporny na ścieranie się cały plecak, cały materiał, z którego on jest wykonany. Zamek błyskawiczny z jednej, jak i z drugiej strony. Przednia część plecaka, oczywiście standardowo większa troszeczkę kieszeń, też zabezpieczona właśnie materiałem i, e, materiałem wewnętrznym, e, przeciw, e, wodoodpornym, to tak fachowo. Następna kieszeń oczywiście na zamek błyskawiczny. Pozwolicie, rozepnę całość.
I mamy, jak widzicie, tak, większa kieszeń, tutaj rzeczy także się znajdują. Miejsce na jeden zamek z siatką, nasza kieszeń. Jest to oczywiście standardowo już preparat szkodnikom, jeżeli my gdzieś wychodzimy w teren, to już mamy e, zapakowane miejsce na długopis, marker, cztery takie nasze małe kieszenie, jedna kieszeń troszeczkę większa. O, i nawet tu sztućce są. O, a szukałem. Eee, dobra, jedna kieszeń na rzep, gdzie standardowo przykładowo wejdzie nam radio, bądź e, jakiś telefon, albo i nawet nasz multitool, jeżeli byśmy potrzebowali. Jedna kieszeń e, z siatką, kieszeń na rzep, czyli tutaj też nam wejdzie zapewne telefon. Mamy taki ściągacz, jeżeli nasz element będzie większy, zapinamy i on nam na pewno nie wypadnie.
Fajne miejsce na gaz, czekaj. Teraz zobaczymy. A, Sony.
<laughs> Tak. Bardzo fajne, e, tym bardziej, że nawet w czasie deszczu on tutaj ma gumkę, więc na telefonach standardowo już dotykowych możemy nim sobie pracować. Bardzo fajna jest jeszcze ta kieszeń tutaj, ją troszkę ciężko będzie pokazać. Z jednej i z drugiej strony są takie gumy. Tu standardowo mogę od razu Wam powiedzieć, że mieści się hełm, hełm bądź kask. Nawet jeżeli mamy plecak zapakowany, zamykamy, zamykamy go z, jak i z jednej i z drugiej strony na klamrę. On teraz troszeczkę dziwnie wygląda z tego względu, że e, jest pusty plecak, nie?
Jest pusty.
Ale jak widzicie, bez problemu, bez problemu się mieści. To sobie wyciągniemy. E, oczywiście bardzo fajne jest to, że nasze szelki są wzmacniane i są regulowane. Tak samo jak plecy. Widzicie tutaj wydrążenia. To jest bardzo fajne, bo to oddycha, więc nasze plec, plec, nie przylega nam plecak do samego, do samych naszych pleców, tylko po prostu mamy lekki, e, lekki odstęp i wszystko nam oddycha. Szelki są regulowane. Jak widzicie tutaj akurat mamy troszeczkę zwiniętą tą taśmę, ale możemy sobie regulować jak i jedną i drugą stronę. Fajne jest.
Czy te tasiemki były w standardzie takie?
Tak, one są w standardzie.
Bo to jest w ogóle bardzo fajny patent, który polecamy generalnie do właśnie zabezpieczania sobie plecaków nawet, które już macie.
Mhm. Zgadza się, to jest bardzo fajne. E, tutaj w tym akurat plecaku nic nie było zmieniane, tak jak tutaj e, są e, nawet te plastikowe takie zaczepy, które widzicie w, w kolorystyce takim oliwkowym, one też są standardowe. E, fajne jest jeszcze to, że mamy zapięcie na klatkę piersiową i mamy zapięcie na nasz pas biodrowy. Jedno i drugie jest także regulowane. Pokażę Wam mniej więcej, założę go, pokażę Wam, jak to ma się do naszego ciała.
Oczywiście zapinamy nasz pas biodrowy. O, chyba się troszeczkę przytyło.
Mam dres. Święta były.
No, zgadza się. I zapinamy. I mamy teraz regulację. Tutaj jeszcze dodatkowo są takie gumy, abyśmy mogli przeciągnąć sobie nasz pas, jak i z jednej, i z drugiej strony. I regulujemy go sobie ściągając. Tak samo nasz pasek na klatkę piersiową także jest regulowany. Oczywiście tutaj niestety nie posiadamy już u góry gumki, którą e, tą końcówkę taśmy moglibyśmy zaczepić, dlatego ona nam tak będzie e, troszkę wisiała, ale możemy ją sobie podłożyć. Plecak wygląda w ten sposób. Jesteśmy tak usytuowani. Jeżeli potrzebujemy sobie po, e, ściągnąć nasze szelki, tutaj podciągamy je do góry. Ważne jest, aby zakładając na przykład taki plecak, gdzie mamy pas biodrowy, nie opierać wszystkiego na naszych barkach, z tego względu, że pas biodrowy wtedy nie będzie spełniał swojej funkcji i, i po jakimś tam, nie wiem, po godzinie nawet wspinaczki będą bolały nas barki, a pas biodrowy jest właśnie po to, aby nasz ciężar, aby spiąć sobie mocno pas biodrowy, żeby nasz ciężar opierał się tutaj. Nie tu, tylko tu.
No to u mnie bardziej ma się na czym opierać niż u ciebie.
No zgadza się. <laughs> Nie będę mówił, że nie. E, to tak na szybko, jeżeli chodzi o opis. O, o opis. Oczywiście, słuchajcie, bardzo fajne jest to, że jeżeli używamy, to, używamy go jako plecaka miejskiego, możemy sobie zdemontować nasz pas. Wyciągamy. Pas odkładamy na bok i jest to wtedy taki plecak miejski w kolorystyce multicamo. Pokrótce jeszcze, to tak na szybko, jak wspomniałem, jak mówiliśmy, oczywiście są tu jakieś dodatkowe takie gadżety, jak rzepy, możemy sobie jakieś naszywki, ja tu akurat mam jedną naszywkę założoną, są specjalne szelki, gdzie możemy zakładać różnego rodzaju moduły. Tak jak widzicie, jest tu karabinczyk, ten karabinczyk jest akurat plastikowy, z jednej i z drugiej strony, z przodu możemy sobie zaczepiać różne nasze torby, nie wiem, zrzutowe, e, jakieś inne organizery. E, wymiary praktycznie tego plecaka, no to są e, trzydzieści i pół na pięćdziesiąt przecinek osiem na siedemnaście przecinek osiem centymetra. Waga to jest dwa tysiące dwieście dwadzieścia gram, więc sądzę, że nie jest zbyt ciężki. No co, no, regulowany system nośny, który tutaj mamy, pas biodrowy, mul pas, pojemność dwadzieścia siedem i pół, poliester tysiąc D, materiał i oczywiście producent firma Condor. Żeby Nie zarzucili nam też ludzie, którzy nas będą oglądali, że o, że mówię, że to, mówimy, że to jest Condor, to tutaj ja się też naszukałem. Oczywiście to jest w takich miejscach mało widocznych, jest naszywka firmy Condor.
Ja brzoza, ja brzoza, sosna, gdzie jesteś? Sosna.
Nie ma mnie, nie ma.
Sosna.
Ja grab, ja grab, jak mnie słychać?
Jak z wiaderka. Yy, no, więc teges, szmeges i oweges. Yy, kończąc, podsumowując temat, wypakowałeś ten plecak, a tam jeszcze z szpeju jest ze trzy kilo.
No, ja tak wam szczerze powiem, ja używam tego plecaka na co dzień e, i mm, nie ma w nim dużo rzeczy, ale
Nie.
no tutaj no, jest kilka, jest kilka przykładowo, nie wiem, bitów, yy, przykładowo schowane są teraz noże, jest preparat na szkodniki, yy, no i tak szczerze powiedziawszy, <laughs> no waży tak trochę i zawsze się zastanawiam, jak go podnoszę, co ja w nim takiego mam, yy, że waga tego plecaka jest odczuwalna.
<laughs> Nie.
<laughs> Jest to nap- jest naprawdę to dziwne, no.
No cóż zrobisz. Podsumowując, bardzo fajnym rozwiązaniem jest to, że on ze wszystkich stron rzeczywiście jest tymi montażami, e, tymi naszymi taśmami, czy tam mole, tak, e, e, obłożony, dzięki czemu mamy możliwość naprawdę bardzo mocno rozbudować go o różne dodatkowe kieszenie, e, co też jest fajnym rozwiązaniem, bo ja na przykład pierwszą rzeczą, którą bym zrobił, to bym pewnie dołożył sobie kieszeń na jakiś bidon.
Mhm. E, tak, można by było, e, tylko, za, tylko też trzeba pamiętać o tym, że dodatkowe kieszenie, no to jest dodatkowa waga. Więc y, dokładając, dokładając dodatkowe kieszenie, czy z prawej, czy z lewej strony, nawet tak jak Jacek wspomniał...
Patrząc na tą kupę, co wyładowałeś z plecaka przed prezentacją, to chyba nie zwracasz bardzo uwagi na wagę.
Mm, Nie, nie, w, no ja poruszam się w, w terenie właśnie z tym plecakiem i, i mówię, no ściągam wszystkie taśmy do siebie, co jest bardzo fajne. E, bardzo fajne, tutaj jeszcze nie wspomnieliśmy też, e, trudno to jest pokazać, ale wszystkie te plecaki takie e, taktyczno-survivalowe są e, obszyte podwójnym e, szwem, więc e, naprawdę trzeba by było mocno gdzieś zahaczyć, aby wziąć i rozerwać dany materiał. Nie ma nigdzie żadnych przetarć, a plecak...
Nie, patrzę, że jeszcze są dodatkowe montaże na troki pod spodem, czyli ewentualnie przytroczenie jakiejś karimaty czy, czy czegoś w tym stylu yy, spokojnie też można.
Mhm. Tak, y, słuchajcie, cena y, tego plecaka nowego modelu, y, który można zakupić y, na stronie, y, na różnych stronach internetowych, bo to wystarczy tam wpisać plecak taktyczny, y, plecak taktyczny Venture Pack i na pewno, na pewno go znajdziecie. Cena tego plecaka to jest około sześćset złotych. Dokładnie to jest pięćset czterdzieści sześć dziewięćdziesiąt pięć złotych. Więc no, cena za taki profesjonalny, profesjonalny plecak no już troszeczkę kosztuje.
Tak jest, dokładając do tego zawartość, którą, która jest w środku, rozpoczynamy licytację od tysiąca stu złotych. Kto da więcej?
No dobra, tysiąc pięćset. <laughs>
E, chwila, moment, słuchajcie, ja się, da, ja się wzbogaciłem.
Sprzedane.
E, także, e, no nie wiem, czy możemy jeszcze to w, jaki, w jakiś sposób podsumować. E, to już jest plecak taka troszeczkę wyższa póła, znaczy jeśli nie no, w sumie z wyższych, jeśli chodzi o plecaki takie typu miejskiego. E, w najbliższym czasie myślę, u nas pojawi się jeszcze plecak typu miejskiego bardziej budżetowy, e, za mniej więcej jedną trzecią tej kwoty.
Mhm.
E, I będziemy mieli wtedy okazję go sobie porównać jednego z drugim i zobaczycie, e, jakie tak na dobrą sprawę są różnice, bo ten drugi plecak jest używany z kolei przeze mnie przez circa about dwa lata i już widać przetarcia na przykład.
Aha.
No ale budżet też tam sto trzydzieści złotych nie zabijał jak na plecak, który był używany codziennie, więc...
No to pe-, mhm. Aha. No to widzicie, będziecie mieli, będziecie mieli też właśnie, e, porównanie tego wszystkiego.
No ja teraz mam okazję się przyjrzeć, bo z racji tego, że się zaczął przecierać, to przeznaczyłem go na noszenie narzędzi i patrzę za nowym.
A.
<laughs> E, czy są inne kolory?
<laughs> No. Tak, są inne kolory, różnego kolory, w zależności oczywiście, e, jest, e, w kolorze W Z, e, w polskiej kolorystyce, jest także w kolorystyce amerykańskiej piechoty. E, nie...
A jest Pixel? A C U?
Tak, w, właśnie w pikselu.
No to dla mnie.
Jest, jeżeli ci, co się interesują, e, takim, e, survivalem, wiedzą o tym, że, e, plecaki wszystkie wojskowe jest, występują praktycznie w każdej kolorystyce, e, jednostek wojskowych, lądowych, e, także jednostek, e, żeby tu nie chciałbym przekręcić, l-, lotniczych, tak.
Czy tam komandosów może.
No, komandosów bądź jednostek właśnie specjalnych. Są oczywiście czarne, czarne plecaki oli-, w kolorze oliwkowym. Naprawdę kolorystyka, e, nie płacicie tu za, em, kolor, tylko płacicie za wykonanie plecaka.
Gum, Romuś, gumka ci się rozciągnęła, żeby ci nie pękła, bo będą z tego dzieci.
Tak, to jest, to jest może, powiem wam, że to jest chyba, e, ale zobacz, ale widzisz, ta na przykład się rozciągnęła, ale ta jest w pierwotnej formie, z tego względu, że jestem praworęczny, więc jeżeli zakładam nawet camelbacka, przyciągam, e, e, rurkę, to wkładam, e, przekładam ją przez tą właśnie, e, gumkę. Dlatego może to jest chyba jedyny, jedyny taki element w tym plecaku, który właśnie ta gumka, która się już wyrobiła.
No i co? I tym optymistycznym akcentem będziemy kończyć. Bardzo ciekawi jesteśmy, z jakich plecaków wy korzystacie, z jakich plecaków typu miejskiego.
W jakim budżecie, co macie ciekawego, co się rzeczywiście sprawuje przez lata i no jest w takim stanie jak ten, bo tutaj nie widać, żebyś miał go już od dłuższego czasu, a mimo wszystko
No, szczerze nie oszukując was, trzy lata ten plecak na pewno ma. Więc trzy lata był taki tyrany na różnych y, wypadach, też i w terenie, i w mieście, więc jak nawet możecie zauważyć, e, nie widać na nim żadnych y, uchybień.
i w terenie, i w mieście. A Romuś go tutaj pucował jeszcze przed tym. <laughs> Oczywiście żartuję. E, oczywiście standardowo zapraszamy Was na...
Naszego Facebooka, e, na nasz drugi kanał.
Tak jest, na naszą grupę facebookową. Linki do wszystkiego macie na dole pod filmem, a my na chwilę obecną kończymy. Pozdrawiam Was serdecznie, widzimy się na pewno już wkrótce. Trzymajcie się, cześć!
Cześć!